When I'm with you.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w siódmym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. E, dzisiaj, tak jak w poprzednim odcinku i w czwartym odcinku tej serii, będę siał, wałował, rozsiewał wapno, nawóz e, i jeszcze... co jeszcze? Chyba nic poza tym. Jedziemy pierwszy z wapnem na to pole masejem. E, będę teraz siał sorgo na tym polu. A więc przygotowujemy to pod sorgo. E, Po wapnie będę siał John Deere'em przygotowanym już z siewnikiem. No w zasadzie wszystko tak jak w poprzednim odcinku. Tu rośnie już ładnie yy, rzepak. Yy, jeżeli chcecie, wpadajcie do mojego brata na kanał Matika. Wrzucił tam już drugi odcinek z Sonika. Także zapraszam. Subskrybujcie, łapkujcie. W sumie ten kanał też możecie subskrybować, łapkować i zostawić dzwoneczek. Zaraz skończymy wapno. Dzisiaj w planach mam ogólnie całe to pole zasiać i zrobić w ogóle wszystko. Tylko nie wiem, czy starczy czasu. Dobra. Ostatni przejazd z wapnem zostaje. pięćdziesiąt procent wapna ubyło w tym sezonie. E, miałem przedstawić dane, które... No, przewijałem czas i poza odcinkiem sprzedawałem różne rzeczy. E, w listopadzie sprzedałem jaja, sto trzydzieści jeden sztuk było, czyli osiemdziesiąt sześć kilo w przeliczeniu. I dostałem za nie pięćset sześćdziesiąt euro. To nie jest dużo, ponieważ przewijałem z jajami tylko praktycznie trzy, trzy albo cztery miesiące.
E, dalej mamy sałatę trzy tysiące sześćset kilogramów, e, cztery tysiące pięćset litrów i piętnaście tysięcy trzydzieści dziewięć euro. Także z sałaty już trochę sypło pieniędzy. E, wyładowujemy. Załadujemy od razu sobie nawóz. Z racji tego, że mamy kwiecień, to w kolejnym odcinku już będzie siew, yy, znaczy zbiory pszenicy i rzepaku, bo chyba pszenica i rzepak wypadają w, yy, do zbiorów w ten sam miesiąc. Yy, a zacząłem jeszcze yy, truskawki yy, hodować w szklarni. Dobra, nie będę odczepiał, tylko się przełączę do John Deere'a. Odpalamy i jedziemy z siewnikiem. Dosyć mało było nasion w tym sezonie. Jeszcze siedemdziesiąt sześć procent. Znowu trzeba rozłożyć i siejemy. Siewy bardzo fajnie wyglądają po wapnie. Jest przejrzyście chociaż na polu, y, gdzie siać. Też myślałem nad przetwórstwem, ponieważ tak wiecie, w farmingu dwadzieścia dwa jest takie coś jak przetwórstwo i można wytwarzać różne rzeczy. Ja najpierw myślałem nad winogronami, ponieważ jeżeli chciałem iść w te winogrona, potrzebowałem te dwieście dwadzieścia tysięcy około, plus przy, no, miejsce, w którym mogę przetwarzać te winogrona, czyli wytwarzać tam sok z winogron, rodzynki, ale też myślałem nad zakupem no, mniej fabryki, która wytwarza oleje, na przykład olej rzepakowy, olej słonecznikowy i oliwa z oliwek. Dlatego myślę, że zakupimy sobie w pierwszej kolejności fabrykę do przetwarzania no, tych, no żeby wytwarzała po prostu olej z rzepaku i ze słonecznika. Chociaż będzie już wtedy mogła, miała co robić, ponieważ olej jest znacznie droższy niż y, podstawowe. Y, składniki, czyli w tym przypadku rzepak, który mamy na tym polu. I chciałbym e, zbierać na, na, na tą fabrykę, ale myślę, że to nie będzie jeszcze w tym sezonie, ponieważ w tym sezonie chciałbym zakupić mulcher, ścina. Przepraszam bardzo za ścinę, ale trochę mój komputer nie wyrabia. Nie wiem czemu, ponieważ w dziewiętnastym na, na najwyższych ustawieniach działa, a w dwudziestej dwójce na najniższych ma problemy. Ale nie wiem, jak, jak to naprawić, możecie napisać w komentarzu. Mam nadzieję, że siewy, siewy wam się podobają. Mi się na przykład bardzo podobają siewy w tym farmingu. Jeżeli też wam się podobają, to napiszcie w komentarzach. Też będę w tym tygodniu nagrywał jeszcze na zapas odcinki, ponieważ drugi tydzień ferii mnie nie ma, dlatego nie będę komentarzy czytał na odcinkach. Więc yy, w drugi tydzień ferii będą odcinki nagrane w pierwszy tydzień ferii. Ale to już w drugi tydzień ferii wypada odcinek z dziesiąty, czyli jubileuszowy. Jak mówiłem, na dziesiąty odcinek będę zbierał te przedmioty pozyskiwalne, czyli te zabawki na tej mapie. I będę ich zbierał tak co dziesięć odcinków. dziesięć zabawek co dziesięć odcinków. I się uzbierają wszyscy, no wszystkie co się uzbiera po prostu i e, będzie można e, coś z nich kupić, ponieważ za każde, za każde dziesięć zabawek jednego typu jest sto tysięcy. Plus jeszcze jak się znajdzie te dziesięć zabawek, to za każdą jest tysiąc oddzielnie, więc sto dziesięć tysięcy i można wtedy już coś podziałać, nawet na nowe, nowych dwóch, nowe dwa pola kupić. To już w tym sezonie będzie. Mamy już po, połowę pola, także szybko idzie ten siew. Jeszcze zostanie wałowanie i rozsiewanie nawozu.
Też w przyszłym sezonie po raz pierwszy na tej serii będzie kultywowanie, ponieważ nie było tego w poprzednim sezonie. Jako że trzeba było wszystkie pola zaorać, to teraz sobie wypróbujemy ten kultywator mały. I myślę, że to jest jego ostatni sezon, ponieważ chciałbym go wymienić na jakiś większy. Dobra. Sorgo jest dosyć specyficzną uprawą. Sieje, sieje się ją normalnie, ale już ścina nieco inaczej, ponieważ ją się ścina tak wysoko, zostają te łodygi i coś ładnie wygląda po tym mulczowanie. Też jeden z widzów napisał, że chciałby, żebym zakupił pole czterdzieści osiem i żebym połączył pola. Ja jako połączyć pola to na razie nie będę łączył. Jeżeli będę miał takie większe maszyny, to je wtedy połączę. Ponieważ na, na razie nie ma takiego zbytnio sensu, ponieważ małe mam, dosyć małe są te pola, jeżeli i małe dosyć sprzęty, więc na razie nie ma sensu ich łączyć. Jak trochę będę miał większe maszyny, to wtedy będę je łączył i rozszerzał te wszystkie pola, żeby no po prostu się powiększały. A pole czterdzieści osiem to jest to pole, które ma tą miedzę śmieszną taką, ale mi się bardzo podoba. Więc jest chyba najtańsze z tej trójki pól, więc myślę, że mogę zakupić to pole w pierwszej kolejności. W drugiej kolejności zakupię pole numer, już patrzę, czterdzieści siedem. Wtedy można by było je połączyć faktycznie. Te pola tutaj też można porozszerzać i połączyć, ale natomiast e, tego pola ze silosami już się z żadnym nie połączy, ponieważ jest za małe i nie, nie graniczy z żadnym innym polem. E, myślę, że tam w przyszłości można zagospodarować jakieś miejsca pod e, zwierzęta, ewentualnie jakieś, jakąś fabrykę. I tak się zagospodaruje tamto miejsce.
E, jeszcze na koniec odcinka wam pokażę, jak wyglądają te palety z truskawkami, bo jest ich dosyć dużo. Co miesiąc jest sześć palet dochodzi, także będzie co sprzedawać. Już się jeden kurs zrobił, ponieważ zrobiłem y, przyczepę z otwartymi burtami, jak możecie tam zauważyć, i przewoziłem nią sałatę. Sałata się zmniejszyła na jeden przejazd, piętnaście tysięcy na jeden przejazd. No oczywiście truskawki może, będą tańsze znacznie, yy, ale się trochę będzie trzeba namęczyć z jeżdżeniem. Dobra, jedziemy odstawić John Deere'a, znaczy siewnik, i podczepiamy wały. No, teraz jedziemy po wały. John Deere ma strasznie ciężko z tymi wałami, nie wiem, czy trzeba będzie go naprawić, bo na razie nie ma jakiegoś wielkiego zużycia. Dobra, opuszczamy. Bardzo fajnie się tymi wałami robi, ponieważ jest inna tekstura. Fajnie wyglądają, jak tak się przewracają. To może teraz możecie to zauważyć. Po prostu jeszcze nie było czegoś takiego w farmingu, nie było wałowania, chyba że z modów. W przyszłym sezonie też będę wałował, jak wyjdą kamienie, ponieważ małe kamienie można wałami wgniatać i szybciej to też idzie niż zbieranie z tym zbieraczem. Więc zbierać raczej będę tylko po orce, a wgniatać te małe kamienie będę wałami. Chyba że będę miał tego Scorpio, czy jak on się tam nazywa, ten zbieracz, ten największy, to wtedy będę zbierał kamienie tym, tym zbieraczem. Dobra. Chyba ostatni przejazd został.
Poprawię tutaj tego mijaka. Idealnie się te wały tutaj sprawują. Tylko John Deere ma trochę z nimi problemów. Ale chyba to nie przeszkadza mu za bardzo. Składamy. I zostanie nawóz do rozwiezienia. Trochę przestawię Maseja, bo mnie denerwują te biegi. Tak to to wszystko normalnie działa, a tak to to cofa dwa na godzinę. I sobie przełącza teraz? Sobie przełączył i jechał szybciej. Nie wiem, od czego zależy to, że tak dziwnie biegi zmienia. Może to naprawią w jakichś aktualizacjach przyszłych. Dobra, zostawię sobie tutaj John Deere'a. Przejdę do Maseja. No, zgasiłem go. Rozsiewanie jest bardzo szybkie. Dwa przejazdy i po robocie.
Jadę trochę tutaj w rzepak. Dobra. Skończone. Teraz pójdę wam jeszcze pokazać te truskawki. Dobra, wyłączyłem Maseja. Przejdziemy się trochę. Tu jest ta przyczepa z otwieraną burtą, ponieważ ta przyczepa, którą mam do przewożenia zboża, można jej zdjąć te burty i y, używać jako przyczepy samozbierającej lub do przewożenia jakichś palet, y, big bagów. Tutaj już możecie zauważyć, że rosną truskawki. Nawet widać, tylko trochę tekstura jest płaska. No, tu będzie można to zauważyć, że jest taka tekstura płaska, yy, nie trójwymiarowa. I tu już tyle palet się narobiło z dwóch miesięcy, po, yy, bo od lutego yy, są truskawki, bo w lutym sprzedawałem sałatę, więc w tym miesiącu, jak sprzedałem sałatę, zacząłem yy, uprawiać truskawki. Więc kury też już zniosły trochę jajek. Teraz w następnym odcinku będą już żniwa pszenicy i rzepaku, bo nie ma chyba żadnych dodatkowych prac jeszcze na tych polach. Poza tym, że muszę to jeszcze raz nawóz rozsiać, ale to już zrobię poza odcinkiem. Także dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę yy, i subskrybujcie ten kanał. Wpadajcie jeszcze do yy, Matika yy, i obejrzyjcie tam odcinki z Sonika i zostawcie łapkę w górę. Także dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, cześć!